Wszystkie nasze przekonania są nieprawdziwe i nawet to zdanie można do nich zaliczyć. I wiem, brzmi to paradoksalnie, ale niesie w sobie głęboki sens. Każde przekonanie jest uproszczeniem i filtrem, przez które patrzymy na świat. Dlatego, że nasz umysł nie jest w stanie ogarnąć całej złożonej rzeczywistości, dlatego odbieramy z niej tylko wycinki, fragmenty, dosłownie migawki i układamy z nich opowieści. Potem te opowieści stają się dla nas prawdą, choć w istocie są zaledwie interpretacją. I właśnie dlatego oceniamy. Oceny są skutkiem naszych przekonań. Gdybyśmy byli w stanie zobaczyć pełny obraz rzeczywistości, to oceny nie miałyby sensu. Ale ponieważ zawsze widzimy tylko fragment, to bardzo szybko wchodzimy w zero-jedynkową klasyfikację. Dobre, złe, mądre, głupie, ładne, brzydkie, ważne, nieważne. To, że oceniamy, ma też swoje ewolucyjne korzenie. Nasz centralny układ nerwowy działa bardzo prosto i oszczędza energię. I to był mechanizm, który ratował życie naszym przodkom, bo kiedy coś wyskakiwało z lasu i przypominało drapieżnika, to tam nie było czasu na analizy. Trzeba było ocenić natychmiast wróg czy przyjaciel. Wtedy ocena była szybkim narzędziem przetrwania. Problem w tym, że dziś ten sam mechanizm działa w sytuacjach, które już nie zagrażają naszemu życiu, a mimo to uruchamia się ten sam schemat. Oceniamy błyskawicznie, zanim zdążymy zrozumieć, co zamyka nam drogę do rozwoju i doświadczania świata. Albert Einstein, który zaproponował teorię względności, początkowo spotkał się z oporem. Dlaczego? Ponieważ inni naukowcy już zdążyli ocenić, co jest możliwe, a co nie. I paradoksalnie sam Einstein, kiedy pojawiła się fizyka kwantowa, e, ocenił ją jako absurd i nie chciał przyjąć jej założeń. I ta historia i wiele innych tak naprawdę pokazują, że nawet najwybitniejsze umysły potrafią ugrzęznąć w swoich ocenach i dogmatach. I podobnie Alan Turing, genialny, wybitny matematyk, który został oceniony przez system prawny i społeczny lat sześćdziesiątych jako nieakceptowalny tylko dlatego, że zakochał się w mężczyźnie. I ten wyrok ocen doprowadził go do dramatycznej śmierci, choć to właśnie jego praca dała początek współczesnej informatyce i sztucznej inteligencji. Ocena zawsze zamyka.
Kiedy słyszymy o kimś, to jest dobry człowiek albo to jest zły człowiek, to nasz mózg w tym momencie odkłada tą osobę do odpowiedniego pudełka i przestaje być ciekawy. Jak zauważył Anthony de Mello, dziecko, które pozna nazwę ptaka, przestaje się nim interesować. W głowie ma już tylko etykietę, wraz z którą traci zachwyt i ciekawość. I tak samo jest z nami. Kiedy oceniamy, przestajemy badać. Nasze doświadczenia, nasze relacje, a nawet my sami tracimy kolory i niuanse, bo wszystko chcemy sprowadzić do dwóch kategorii: tak lub nie. Wyobraź sobie, że ktoś zaprasza cię na obiad i podaje barszcz czerwony. I możesz powiedzieć, że twoja mama czy babcia gotują lepszy, ten jest gorszy. Możesz ocenić, że jest zbyt kwaśny czy za mało doprawiony, ale w tym momencie zamykasz już całe doświadczenie. A możesz podejść inaczej. Możesz zatrzymać się i pomyśleć, jakie smaki ja tutaj czuję? Co mnie w tym zaskakuje? Skąd może pochodzić ten smak? Może ktoś dodał jabłko albo inny rodzaj zakwasu. Wtedy zamiast oceny pojawia się ciekawość, a ciekawość otwiera. I to samo tyczy się żurku, bigosu i każdego innego doświadczenia. Kiedy mówimy sobie, ciekawe, jakie to jest, nagle zaczynamy widzieć więcej. Podobnie jest w relacjach. Ile razy bardziej doceniłeś, doceniłaś komplement od osoby, którą uważasz za wartościową, a zlekceważyłeś ten sam komplement od kogoś, kogo masz za mniej wartościowego. To jest nasz codzienny absurd oceniania, że wartość słów nie płynie z samego przekazu, tylko z naszej wcześniejszej oceny, którą wystawiliśmy tej osobie. I właśnie w ten sposób dajemy władzę y, ocenianym przez nas ludziom nad naszym nastrojem, naszym poczuciem własnej wartości, a nawet nad kierunkiem naszego życia. Marek Kamiński, podróżnik, który wielokrotnie podkreślał znaczenie empatii i otwartości, mówił, że każdy człowiek ma swój własny świat i własne doświadczenie. I nigdy nie zrozumiemy drugiej osoby w pełni, bo nie mamy takich narzędzi, żeby poczuć jej emocje, jej ból i jej smak życia. Możemy jednak próbować wejść w jej perspektywę i patrzeć jej oczami, ale to wymaga zawieszenia oceny. Czyli kiedy rezygnujemy z potrzeby oceniania, otwieramy się na autentyczne spotkanie z drugim człowiekiem. Kłopot z oceną polega również na tym, że mocno zakorzeniła się w naszej kulturze. Szkoła, w której wychowaliśmy się wszyscy, opierała się na ocenach. Jedynki, piątki, czerwone paski i świadectwa z wyróżnieniem – okej. Ale kto z nas dziś pamięta, jakie stopnie miał z biologii czy historii w piątej klasie?
Myślę, że niewielu. Natomiast wielu z nas pamięta wstyd, strach i karę, które pojawiały się wraz z oceną. System pruski, z którego wyrósł nasz model edukacji, nauczył nas, że ocena ma władzę. Tymczasem ocena nie niesie ze sobą prawdy. Niesie zaledwie emocje chwili i narzucone kryteria, które ktoś uznał za obowiązujące. I podobnie jest z religią czy kulturą, bo w naszym codziennym języku jest mnóstwo słów, które są formą oceny. To grzech, tak nie wypada, to źle. Można wymieniać bez końca. Ich skutkiem jest mieszanka winy i poczucia krzywdy, które wielu z nas nosi latami. Winy, bo nie spełniliśmy oczekiwań, a poczucie krzywdy, bo ktoś nas ocenił. I ta mieszanka krzywdowiny potrafi związać nasze życie bardziej niż niejedna zewnętrzna przeszkoda. Dlatego najskuteczniejsza droga do spokoju, szczęścia, harmonii i czegokolwiek pragniesz i sobie życzysz, brzmi zaskakująco prosto. Nie oceniaj nikogo, nigdzie i nigdy. I to nie znaczy, że mamy być teraz bezkrytyczni wobec świata, to znaczy tylko tyle, że zamiast etykietowania i zamykania wybieramy ciekawość. Czyli kiedy pojawia się impuls oceny, na przykład to jest głupi pomysł albo to jest dziwny człowiek, zatrzymaj się na chwilę i przypomnij sobie, to jest tylko mój wzorzec. Przecież mogę spojrzeć szerzej. Mogę zapytać, co w tym jest ciekawego i co mogę z tego zrozumieć. Co pokazuje neurobiologia? Mózg działa tutaj bardzo prosto. Kiedy oceniamy, aktywuje się system nagrody i kary, czyli mózg uwalnia dawkę dopaminy, bo dokonał szybkiej klasyfikacji. Bezpieczne, niebezpieczne, moje, obce. I to daje krótkotrwałe poczucie kontroli, ale zamyka nam drogę do dalszego poznania. Kiedy jednak uruchamiamy ciekawość, to pobudzamy inne obszary. Kora asocjacyjna i hipokamp odpowiedzialne za uczenie się i poszerzanie perspektywy. Wtedy zamiast szybkiej klasyfikacji pojawia się eksploracja, a eksploracja prowadzi do rozwoju. Czyli neurobiologia pokazuje, że ciekawość jest przeciwieństwem oceny i jej najlepszym lekarstwem. Ocena bywa też jak szybki zastrzyk energii, bo przez moment możemy poczuć się lepsi, mądrzejsi czy bardziej atrakcyjni od kogoś innego, ale to działa tylko chwilowo, bo potem wraca ten sam brak pewności siebie. To trochę jak mocna kawa. Daje nam pobudzenie na chwilę, ale nie rozwiązuje przyczyny zmęczenia.
Bo jeżeli poczucie własnej wartości opieramy na tym, żeby wypadać lepiej od innych, no to nigdy nie spotkamy spokoju, bo zawsze znajdzie się ktoś, kto ma więcej, potrafi więcej i wygląda inaczej. Mało tego, każda ocena, którą kierujemy w stronę innych, z czasem staje się naszym własnym ograniczeniem. Bo jeżeli ja oceniam artystów, że są to ludzie oderwani od rzeczywistości, no to samej ciężko mi będzie usiąść do malowania czy śpiewania, bo przecież nie chcę stać się tym, co wcześniej oceniłam. Jeżeli krytykuję ludzi za brak odwagi w wystąpieniach publicznych, no to kiedy sama stanę przed publicznością, mój wewnętrzny głos powie mi: tylko uważaj, nie bądź taka jak ci, których skrytykowałaś. I w tym sensie każda ocena, którą y, przyklejamy innym, prędzej czy później staje się barierą dla nas samych. Dlatego warto pamiętać o trzech prostych krokach. Po pierwsze, uchwyć impuls, czyli zauważ moment, w którym masz ochotę ocenić. Po drugie, włącz ciekawość, czyli spróbuj dostrzec, jakie to jest, zamiast jakie powinno być. I po trzecie, otwórz się, czyli potraktuj tą rozmowę, to spotkanie czy to doświadczenie jako przygodę, której jeszcze nie znasz. Bo świat nie jest lustrem, które magicznie odbija nasze myśli. Raczej bym powiedziała, że to yy, system sprzężeń zwrotnych, w którym nasz mózg stale filtruje informacje zgodnie z tym, w co wierzymy. Czyli jeśli wierzymy w to, że wokół nas są niefajni i niesympatyczni ludzie, to będziemy skupiać się głównie na chłodnych gestach i dystansie. Natomiast jeżeli wierzymy w to, że zawsze nam się coś udaje, to ten sam mechanizm będzie podsuwał nam dowody na powodzenie naszych spraw. I to nie jest żadna magia, tylko to jest mechanizm selektywnej percepcji. Po prostu mózg szuka informacji, żeby utrzymać spójność z naszym obrazem świata. Dlatego nie oceniaj, a zobaczysz, jak twoje życie się zmieni. A jeśli czujesz, że temat ocen mocno dotyczy także ciebie i chcesz przyjrzeć się, jak wpływa na twoje życie, relacje czy poczucie własnej wartości, to zapraszam cię do coachingu partnerskiego jeden na jeden ze mną. A jeśli wolisz na początek czerpać treści i inspiracje, to zaobserwuj ten kanał i dołącz do newslettera. Link znajdziesz w opisie. Do zobaczenia.